Get ready for the next battle. Battle. Battle.
Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Świerszczu, a przed wami kolejny odcinek z serii turniejowej. Tak jak widzieliście, mój build jest mm, słaby i statystyki są... No marnuję ten spell power, który, który mam, tak? Jestem tego niestety świadom. Co mogę z tym zrobić? No... W ogóle miałem inny plan, ale Nekropolią nie grałem bardzo dawno i ciężko mi było poskładać taki wartościowy build, ale nadal mam lepsze statystyki niż przeciwnik, więc może nie będzie aż tak źle. Zawsze to wskrzeszanie może, to znaczy te dwadzieścia spell powera może, dwadzieścia spell powera może pomóc mi w, no właśnie, wskrzeszaniu się później, nie? Rozstawmy się jakoś fajnie, żeby przeciwnik nie mógł za mocno mnie tam, tym pewnie kulki są grane, żeby przeciwnik nie, nie mógł mnie za mocno tyrać. To będzie się ruszać pierwsze. Ten smok jest mega szybki. To on się ruszy. Yy. Czyli to byłyby dwie jednostki. Tutaj wampir też dosyć szybko sobie pójdzie. No dobra, to tak, tak będzie optymalnie. Chyba. Okej, zaczynamy. A ma przeciwnik zero szczęścia, to mu rzucimy, to będzie miał jeszcze mniej. Fajnie. Jest ekspert obrony tylko. Mamy przyspieszenie, to tamto, ale mi to zależy na... Plan był na rzucenie awatara, nie? No ale kurde. Będzie to słabe. Bo jak on ma... A zresztą, no przecież wiem co ma. Światło. No to rzucamy... Dobra, spójrzmy dokładniej. Przeciwnik ma eksperckie runy, tak, będzie sobie to robił. Jest oświecenie, czyli on będzie nawet nie wzmacniał ataku, on tylko wzmacnia swoje... Jest laska, no to troszkę dla mnie słabo. Yy... Runy smoczej siły, piorunowładne kontroli, berserka, szarży, egzorcyzmów, ale nie ma run yy, tego zmartwychwstania, to też fajnie. Jakie ty masz tam czary? Boska, wytrzymka, regenka. Okej. To rzucamy awatara śmierci.
Awatar śmierci. Hehe. Bardzo fajny stworek. Zobaczymy, zobaczymy, co będę w stanie z nim zrobić w armii. I strasznie obniżył tą moją inicjatywę, którą, no w sumie na którą liczyłem troszeczkę. Jednak jest tylko def u niego. No to, no mówię, nie będzie też mnie mocno bił, bo nie ma czym. Znamie ognia nałożone, ale to no po prostu pod, podłożę pod kulkę. Nie, pod ściankę. Smutas. Niestety nie dostał, ale to będzie całkiem spoko, jak, jeżeli ten smok zdoła rozłożyć ten smutek na, na jego armię, to co wtedy? A, to wtedy będzie sobie oczyszczenia rzucał. Nie ma oczyszczeń. A, to okej. Może rzucać odporności na magię, ale to też mu nie na rękę. Egzorcyzmy, no to zużywają surowce, tak? Okej. jeden, trzy. Kurde, fajnie byłoby... Jak ja to zrobię, to jestem wystawiony pod strzał. Jak nie zrobię, to on się wzmocni. Coś to mi zmieni? No ja też będę wzmocniony wtedy. To nie, to poczekajcie chwilę jeszcze. Tu się zbliżę po prostu. Pod atak krzyżowy jestem ustawiony tylko nim. No i ewentualnie tutaj, ale sądzę, że raczej... Okej. No nie jest to jakoś straszne dla mnie. Yy, nie masz żadnych artefaktów wzmacniających ilość amunicji. No to w takim razie nie ma co się tam zastanawiać. Taktycznie uderzymy sobie w to. Smoczek oberwie od smoczka. Trochę szkoda. Yy, co mógłbym? A, ma runę egzorcyzmów. To se skontrujemy w jakimś tam ważniejszym momencie. Rozstawmy się, nie ma co. Yy, ty jeszcze mu amkę możesz ukraść, żeby w ogóle nie miał strzałów.
Hmm. Mógłby się tak ustawić, żeby mi... Nie, jeżeli ja tutaj wejdę, to też jeżeli wejdę. To czekaj, tu się ustawimy, bo on i tak nie może mi zrobić tej kąta, prawda? Żadnego tutaj nie ma. Także na luzie. Nie ma też run y, szału bojowego, więc też dla mnie git akurat. Dobra. I do kogo ty się udasz z tymi runami? Do nikogo. Okej. Nie udało się, na szczęście. Przejdź sobie tutaj. Przerażająca obecność, tak? Okej. Ty masz już... Nic nie masz, no dalej masz jeden morali. Kurde, no jak on mi tutaj wejdzie, to go w sumie smo- tym zaciukam. Widmowym, nie? To też dla mnie pozytywnie. Smocza siła, dobra. On tylko sto siedemdziesiąt trzy mi zadał. To weź. Bardzo fajnie. Bardzo fajnie. Trzeba rzucać tą... To wszystko za chwilę. Mhm. Dobra, widzę, że ofensywa full w niego. Rzucamy minus morale. Jeszcze trochę czasu to zajmie. Skowyt Banshee. Mm. Skowyt będzie lepszy w tym momencie. Dobra, nadal ma ruch, co jest ciekawe bardzo. Ze strażnika możemy zabrać boosty. A lepiej jeszcze je będzie zabrać z tego.
Mhm. Pewnie tutaj poleci atak. siedemnaście siedemnaście to już nie przelewki. No. Szybko spadasz. O. Mm. Dobra. Chociaż raz ze szczęściem. Yy, bardzo fajnie, bo już mamy jednego ziomeczka z głowy. Teraz by się przydało jeszcze... Tak, zabrać temu amunicję, żeby nie strzelał. Smoka pod żadnym pozorem teraz nie uszkadzać, żeby runy Berka nie mógł zrobić. Kostucha zdąży mu... Kostucha mu zabierze po prostu, no. Regenerację. Ten bez amunicji będzie już mocno średni. Strasznie się uwziąłeś na niego. Dobra, już jest zero. Tyle co mogę, to poskładam. trzysta dwadzieścia pięć, no bardzo się na nim skupił. Ja, ja teraz w sumie jak już mam skowyt wrzucony, to od razu szybka wytrzymka. Powinien jeszcze wytrzymać. Na spokojnie. Ten do niego już nie podejdzie. Ty masz co na sobie? A, znamie ognia. <clears throat> Dobra. No w kogokolwiek by... No to go zaboli mocno. Okej. Rzucamy tą szybką wytrzymkę. dwa cztery. Ile mi skontratakował? czternaście. On dużo nie bije. dwieście dwadzieścia dziewięć zostało. Do tego spell powera i many też trochę mana wskrzeszenia ewentualne, to na pewno nie będzie przyjemne. Ale tak na razie to nie wygląda źle. Podejdźmy sobie na jakąś tam pozycję. Taką w miarę.
Okej. Okej. Teraz tak, możemy go w sumie zabić, możemy mu tylko zabrać boosta. Jeszcze nie wiem, co zrobić z tym. Na pewno duszek będzie sześćdziesiąt aż. W sumie na spokojnie z tym zabieraniem. Lecimy przyspieszenie. No i co? Jeszcze poczekamy, żeby tutaj runy berserkera nie było. To nie będziemy zabijać smoka. Będziemy tutaj klepać. Powinno się udać. <laughs> Dobra. Tak? Yy... Jeden, cztery, dwa. Cierpienie. Zmuszę go do prawej mocy, żeby mi regeneracji nie rzucał. <clears throat> Dobra, plany były trochę inne. Bez kontrataku. No to jak bez. Dobra, zaraz go tam zabijemy, nie będziemy się przejmować. No stracę chyba go w końcu. Ojejaj. Jak ta gra się będzie toczyć dalej? Kurde. No i są runy Berka. Dobra. Jeszcze żyjesz. Dobra, to już, to już twój koniec. Eee, tracimy manę, rzuciliśmy boosty. Nie jest źle. Okej, udało się. Bart. Czy ja mogę wskrzeszać go sobie? Nie można. To jego ostatni ruch. Ym. Co jeszcze mogę wykorzystać? No, chyba wskrześ umarłych tutaj najbardziej siedzi. Trzy sztuki smoka, no myślę, że tak. Z kontrą, z kontrą, bez kontry. O, to chociaż jeszcze chwilę pożyję.
Yy... W sumie to mu niewiele daje. Na razie zabijajmy to, czego regenerować nie może. Nie wiem, jakoś tak nie widzę zagrożenia zbytniego w nim. W tym grubasie, w tym momencie. On nie ma żadnych boostów, niczego. Nie jest zbyt silny. <clears throat> Ty go nie ruszysz, ty go nie ruszysz. Są minus morale, są... Nie ma. Ładne obrażeń, obrażonka. Kogo mogę jeszcze zabić? No ewentualnie z bohatera będzie mi go dobijał. Chwila, bo... No bo nie ma szans się go tak szybko pozbyć, nie? Runy smoczej siły, ale też dostanie mocną kontrę. Dobra. pięć, osiem, dwadzieścia jeden, dwie sztuki. To się nie opłaca. Bijemy smoka, bo on nie może mieć regenki. Nałóżmy mu rozkład. Czekaj. Yy. Albo tak może. No i też ładnie. Już nie wiem, kto ma u niego ten skowyt, a kto nie ma, bo naużywał tych... Dobra. Okej. Dwie sztuki tylko? Co on tak mało bije? No nie ma już jak go uratować, szkoda. Za chwilę się pozbędziemy dużego. Okej. No niestety. Yy, skowyt to tak... Ma. Ktoś nie ma, o tak. E, mają wszyscy. Dobra. Yy, cztery, pięć, ależ ty potężnie bijesz. My, może go ubijemy?
Eee, dwie sztuki. Chyba, chyba ty uderzysz mniej niż on. Skup się na tym, co ci kontr nie robi prawie. I niech częściej wchodzi to minus morale. Ale dużo, dużo szczęścia z tą grozą miałem, że, e, że on się od tego odbijał dwukrotnie, no bo jednak troszkę dłużej postałem tym ziomkiem. Chyba się uda. Teraz zaatakujemy tego, jeżeli stąd nie wyjdzie. A nie wyszedł. No i co? Jeszcze stoisz. Kurde, niedobrze. Trzeba było w niego mierzyć. Nie no, duchy go zrobią. Raczej. A bez kontry to, to aż miło uderzyć sobie czasem. Dobra. Duszki. Chodźcie, duszki. Udało się pozbyć dużego. No i mamy to, drodzy Państwo. Woj pod, Nekropolia Woj versus takie dosyć nie za mocne światło, bo jeszcze jakby tutaj były boosty do ataku, no to przyznam, że mógłbym mieć problem, nie? A tak to on postawił na defensywę. To jest takie coś. G G. Dokładnie, już. Już G G. Mm, G G. G G. No to tak, podsumowując, przeciwnik założył, to znaczy postawił na defensywę i na comeback ewentualny, na to, że się, że się że skontruje mój mrok, że skontruje ewentualnie, no przy, przywołania by nie skontrował. No a nadział się na, na woja, który, który po prostu był w stanie bez problemu go e, okładać dużą ilością obrażeń. No cóż, dziękuję wszystkim za obejrzenie tego odcinka. Mam dwa jeden. Zobaczymy, jak krasnoludami poradzę sobie na nekropolię. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!